Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Grzesiek pięć sześć zero i znowu mapka Skywarsów.
Grzesiek, ziomek, Kolacja.
W tamtym odcinku byliśmy na dwóch różnych serwach i właśnie już zaczynamy grać na tej mapce.
Ale fajna mapa, tej mapy jeszcze nigdy nie widziałem.
Ziomek jesteś obok mnie.
Tak, ja, a ja obok Grzesia chyba jestem, czekaj. Tam jest, tak, ej Grzesiu, ty idziesz do mnie, ok?
Jak widzisz leniwca na drzewie, to tak, to jestem ja.
Ja Paweł. Tak, to ty jesteś.
Okej, mam nawet fajne itemy, można tak powiedzieć.
Tak, ja też mam fajny ity, tylko że ja mam drewniany mieczek.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
A ja mam złoty
Nie.
Buduj się do mnie, Paweł, buduj się do mnie.
miecz.
A kysz, a kysz temu gościowi, pozdrawiam cię, ale kysz.
Do mnie to? To ja jestem.
Nie, tak nie. Tam jakiś Jon... Ty jesteś ten Jonasz?
Nie.
A, tam jesteś, dobra, z tamtej strony. Okej, ja zejdę jeszcze na dół.
Ja sobie robię ten kamienny mieczek.
Ja na dół tylko zeszłem.
Skrzyna! <gasps> No dobra, zdawało mi się, że mam...
Grzesiu, ej Paweł, ja idę do ciebie. Nie zrzucaj mnie tylko.
Mam diaksowe budki.
A Grzesiek nie chcesz, do, do, cie, do mnie idzie.
To ja idę.
Na jedną wyspę wszyscy dawajcie.
I to chodźcie do mnie wszyscy.
Okej, ja się do ciebie do, dobuduję.
Paweł, dajesz.
Mierzy we mnie!
Jakiś typek jest na środku.
O, to niedobrze.
Jakiś typ jest na środku. O, on ma śnieżki.
Pozdrawiamy cię.
Nie, Paweł, uważaj. Ej, ty go zajmij, a ja będę się do ciebie budował.
Chyba już mu się... Ej, dobra, ja się tutaj podbuduję.
To za typ?
Zrzuciło cię?
Nie, no fa...
Dedłeś? Dobra, Paweł, chodź do mnie.
E, prze...
Walczymy na śmierć i życie.
Przepraszam was ludzie, ale to była wina mojego... No, czekaj.
Tak, Paweł dedł, Paweł dedł.
Żal.
To była wina mojego shifta. Ten klawisz mi się często psuje.
Ej, Grzesiu, czekaj, czekaj, za chwilę, za chwilę. Wejdź.
Ej, pauza przez...
Tutaj tak szybko.
No sorry, ale po prostu mi się shift z, z, yy, ten rozwala ten klawisz.
Chodź.
Bo ja często go tak...
Dobra, czekajcie, ja dedłem.
Tak? Dobra, to wyklikajcie.
Dobra, Paweł, trzy, cztery, już!
Okej, jesteśmy na mapce tej samej co wcześniej. Nawet fajnie, bo to jest moja ulubiona mapka.
E, nikt obok mnie z nas nie jest.
Hit, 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 hit.
Czekaj, sprawdzę, może tam jesteście.
Ej, umiem naśladować Sida? Hit, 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 hit.
Nie.
Nie, nie umiem.
Ej, kto jest obok Regina? Uj, ja tepam się na środek.
Yy...
Mam perłę, mam perłę, mam...
No to ty masz farta.
Mam perłę, mam perłę, mam perłę.
Ej, co jest lepsze?
Ja...
Yy, dr-, yy, kamienny mieczyk czy żelazna siekiera?
Nie wiem. A żelazna siekiera. Tak, jestem na środku. I chodźcie do mnie. Kolacja, nie widzę cię.
Szkoda, że się nie można tu tepać. Hehe. Chich.
Jakbyś miał perłę, to by się można było.
Chich, śmich. O, ja przecież mam itema i w ogóle nie zakładam.
O, jakieś typy mogą do mnie w każdej chwili przyjść. Ja się właśnie tego boję. I kto, kto do mnie idzie w końcu? Jestem na środku.
Na środku tam, ja cię widzę.
Szybko do mnie.
<clears throat> Czy ja jakiegoś gościa zepchnę?
O, perła kolejna.
Jak...
Tepnę się do kogoś z was.
Ja tam śnieżkami do jakiegoś typa rzucam i zepchnąłem typa!
A ja za chwilę się do kogoś z was.
Wędkę mam.
Tak, tak się zabija, tak się zabija ludzie, tak się zabija.
Grzesiu, ja się do ciebie tepam.
Można? A, ty masz enderperłę.
Bo ja mam perłę kolejną. Gdzie ty?
Ciekawe. Ty nie, ja jestem tu.
No to ty?
No. Sit, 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 sit.
Ej, dobra, chodź do mnie, ja będę cię osłaniał.
Ale ja nie mam pereł.
No nie, to za typy mnie rzucają.
Tam jest jakiś typek. Spróbuję go ze śnieżek.
Jakiś typek...
No, o.
Okej, dobra, zaryzykuję i się do ciebie tepam.
Ej! O, czekaj, za chwilę jakiegoś typa zrzucę. A, ktoś mi walnął, ktoś mi walnął, ktoś mi walnął.
Okej, proszę, proszę, mój niezrównoważony psychicznie komp, żeby tym razem shift zadziałał.
Teraz to ja będę.
No dobra, ale Paweł, teraz to my nie możemy wyjść.
Wiem, wiem, wiem. Grajcie, grajcie, grajcie.
Będziesz sami potem.
Jeszcze pięć osób, yy, cztery, nie, pięć osób. Czekajcie, wodę spuszczę.
Dobra, Carmen, cicho jesteś.
Dobra, Grzesiu, szybko chodź.
Czekaj, jeszcze się tutaj drę.
Ej, wodę tu spuszczam.
Okej.
O, perłą się tepam.
Nie! Okej, w wodzie jestem. Jestem w wodzie.
Puszczam wodę kolejną.
Okej, jak podejdę trochę bliżej na tej wodzie. Okej, jestem już niedaleko. Jakiś gościu tam jest.
To ja.
A dobra, czekaj, tutaj twoja woda spływa, to za chwilę się do niej podrzucę. Hit, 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 hit. Okej.
Jeszcze ze wszystkich skrzynek.
Podrzucam się. Okej, jestem. Już podpływam.
Jeszcze wszystkich skrzynek nie zebrałem do końca.
Podpływam, już jestem tutaj. To ja, jakby co.
Ja jeszcze wszystkich skrzynek nie zebrałem.
Okej, tutaj schodzę ja.
Ej, ty, Rysiu, potrzebujesz z czegoś? Jakiejś to?
Eee, klaty.
Klatę? Klatę to ja mam.
No. Masz jakiś mieczyk?
Tak, to jest skrzynia kamienna. No nie podchodź tak. A masz strzał. O, czekaj, ja potrzebuję łuku.
Dobra, zenchantowałem sobie... O, wędka.
Ja łuk potrzebuję.
Mam trzy lawy, pięć dębowego drewna. Tam jakiś dwóch gości się bije. Chyba ma ze sobą sojusz. Wow, ja tu... Dlatego tak się dziwnie, kurde, czuję, że tak spływałem. Mam siekierę zenchantowaną.
Tak.
No. Wędkę se zenchantuję.
Ja żelaznej... O, ja mam żelazną siekierę.
Ej, szkoda, że wędki nie można enchantować.
Ja mam wydajność jeden siekierkę.
Ja też. A ty jaką masz siekierkę?
Żelazną. Chcesz łuk moc jeden?
Mm, ale strzał nie mam. <laughs>
Ja to ci pomogę teraz. Okej, szybko to musimy iść.
Gdzie? Czej, ja mam wędkę, może doleci.
Jakiś, jakiś Kuba siedem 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 tam jest tylko.
Czej, może do, doleci moja wędka. Wędko, doleć tam. Tak, zapych, spychaj go. Kurde, ja już nic nie mam do spychania, wszystko poszło.
Ty typy mnie zabiły.
Ty już od dawna nie żyjesz.
Gadaj.
<gasps> Trzy jajka. Dobre. Dobre, dobre.
Okej, czekaj, ja się do niego dobuduję. Tylko, ej, te postawy, gdzie masz wodę jeszcze?
E, trzy, trzy wody. Czy tam dwie.
To ja potrzebuję, bo ja padnę.
Czej, do... Jajkami go zwalę.
Nie zrzucisz go.
Nie trafiłem. A nie, trafiłem. Pozdro, pozdro, pozdro. On ma enderperłę? Nie, on ma miksturkę.
O, o nauko, no nauki, strzały, nauki, strzały, nauki, strzały.
Nie mów, że spadniesz. Dobra, masz tam...
Mam dziewięć.
Jesteś wodą podstawiony, masz szansę. A, ty tutaj na górze jesteś, okej.
Tak, dostał z łuku dwa razy.
Ej, to ile jeszcze arenek tak walniemy? Bo ja myślę, że jeszcze z jedną po tej. Bo mi się za chwilę czas nagrywania skończy.
Okej. Okay. On jeszcze, on się zamurował, on się zamurował.
Dawajcie, zrobimy kilka odcinków dzisiaj. A co dzień, a będę co inny dzień nie wysyłał.
Ej, kryj mnie, kryj mnie. Ty z łuku nawala, ja jeden z łuku.
A ja nie mam strzał. Dobra, z wędki go.
O, ja mam jedną strzałę, masz jedną strzałę?
Dziękuję. I łuk, ale łuk i tak mam. A, to jest zenchantowany.
To moc jeden.
Niech jakiś typ teraz tylko do mnie podejdzie.
Czekaj, ja mam... Ja go z siekiery.
Okej, gdzie on jest? On się zamknął tutaj. A ja kilofa nie mam.
To ja... Ja mam.
Nie. Dobra, ja odkryję.
Yeah! Yeah! Co?
Wygraliśmy.
A, dobra. Okej, ty też dostałeś piętnaście mam.
Dobra, Paweł, na trzy, cztery wbijamy. Trzy.
Nie, jeszcze nie!
To już. Trzy.
Babciu herbatę. Cztery.
Cztery. Już.
No to sama mapa. A nie, to inna.
Grzesiek, jestem obok ciebie.
No, widziałem. Gdzie? A tu.
Ja, ja do ciebie szybko pójdę.
A jak wy wygrywacie razem, Grzesiek i Ziomek?
Bo nas, bo my jesteśmy w sojuszu razem.
Jesteśmy w sojuszu.
Aha.
Myśla... Ja myślałem, że potem się zabijamy.
A do trzech osób się nie da niestety.
No. O, trzy strzały mam. Teraz tylko łuk.
A Paweł gra z nami? Nie, Paweł nie jest z nami, niestety, szkoda.
To nie jest w sojuszu już?
Nie gram z wami?
Nie jesteś z nami w grze.
Pewnie jak co, jako ostatni dołączyliśmy do areny. Czy coś takiego.
No nie, ale to jest głupia mapa.
Tak, to
To jest... A, to jest jeszcze inny.
on, on gra z nami?
Nie, on nie jest, nie gra. My jesteśmy na tej leśnej, a on na jakiejś innej.
O, o, a! A! On mnie zaszli.
Zdedniesz. Zdedasz. <laughs>
Ja jestem na jakiejś domowej w ogóle. What
Kamienny mieczyk ostry.
A wiem, bo to mówię.
<gasps> dziesięć złotych jabłek.
A ja nie dasz mi pięć? A nie, też mam.
No. <laughs>
Wiesz, że możemy się T N T zawalić?
No, ja mam jeden T N T.
No i odwrócił typa uwagę. No i za chwilę idziemy.
Na T N T mam co
Idziemy za chwilę na środek dudko.
Ktoś się do mnie chyba do, podkopuje.
To ja.
A, a dobra. Okej.
Czekaj, dam ci napierśnik.
Masz kilka złotych jabłek.
Ja mam dziesięć.
A, okej.
Okej, ja idę na środek.
Co za typ!
Czy ja kogoś może pospycham? Jest tam jakiś gość! Giń! Haha, zepchnę cię! No fuck, no serio, tak z moją celnością.
O, jest mam czapę. Chcesz czapę? A i chcesz osiem, chcesz osiem śnieżek?
Ja ci wyślę ten filmik. Mam, mam z jakimś gościem soja. Oczywiście oszukuję. Pokazuj do niego soja.
Okej, ja najpierw pójdę sobie do niego.
Pokazuj do niego soja.
Czekaj, wodę zleję.
Dawaj soja, bo cię zepchnę.
Idę sobie do jakiejś.
Sojusz ma, ty przecież celek już
Dawaj soja, bo cię zepchnę. Jaka groźba.
Okej.
Oje, a dobra.